Witam, tu onui2, mam na... O, chwileczkę, bo sobie przesunę, tak? Dobra, tu onui2, klasycznie. Dzisiaj Geoguessr, ponieważ w sumie dlaczego by nie. I co? Wylądowaliśmy w jakimś mieście. O. No, o tyle fajnie, że wylądowaliśmy w mieście. A ja chyba wiem, kiedyś to miałem nawet. Chyba to samo miejsce kiedyś miałem. Tak, chyba miałem. Co Piotr Trybunalski to było, czy co to było? O, już nie pamiętam, to trzeba będzie popatrzeć. No, oczywiście, jeśli film Ci się spodobał, łapka do góry. Jeśli chcesz zostać na dłużej, subskrypcja. Cel 100 subskrypcji jest realny, no bo mamy już prawie 50, a jeszcze połowa roku przed nami. Gliwice. Okej. Miasto Gliwice, dworzec PKP. Gliwice. I teraz tak, szukanie dróg DW lub DK. Jakoś bliziutko. Tu jest jakaś DW, DK. To mi da łatwy orient. Znaczy, ogółem dworzec kolejowy, dobra. Czyli to będzie gdzieś tu. Tu, okej. No jest rond, jest coś. No okej. Chyba tu. 15 metrów. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. O właśnie, o tym mówiłem. Co to jest? To jest słup, okej. Co to jest? To jest słup. O matko, w jakiejś dziurze wylądowaliśmy. I dlaczego komputer musi mi tak szumieć? O, to jest pytanie. Lapek, no dobra. Whatever. Ulica Mała, ale to na pewno nie Kielce. No, taki średnio przyjazny przystanek kolejowy. O, pardon? Orzesze. O! O, może być Śląsk, patrząc po tym, że tam był ten górnik. Ale ja bym sobie sprawdził, jakby była jakaś DK, DW, to też byłoby fajnie. Wtedy bym mógł... O, jest. Cofaj. Cofaj mi tu. Cofaj, cofaj. Dobra. 925, 926, czyli... 925, ok. Szombierki. 925, 925, 925, 925, 925, 927, 925, 925. Orzesze, ok. Ok, Orzesze miasto to chyba tu wylądowałem. 87 metrów. Ok. Jedziemy dalej.
No boisko, fajnie, tylko że już widzę, że to nie będzie tyle. No zobaczymy. Projekt dofinansowany w ramach Unii. O! Bardzo dobrze, ja tylko zobaczę jeszcze sobie, czy na pewno się nagrywa. Nagrywa się, bardzo fajnie. Okej. A, co to jest za tablica? Drawsko-Pomorskie, okej. Drawsko-Pomorskie, Boże, nie pamiętam. W stronie Drawsko, Drawsko. Gdzie to było? Dobra, chyba muszę sobie poszukać jakiegoś wyjazdu na jakieś miasto, bo... O, dobra, to jest już dość duża podpowiedź. Mamy tory, a tory chyba są tylko do Kołobrzegu, na całym tym. Tu są, tu jest linia. Ale tu nie ma Drawska, widzę. Jeszcze gdzieś są? Jest gdzieś torowisko jeszcze? No pewnie gdzieś jest, jakiegoś może Darłowa. Jest tu? Jest. Okej. Wait, Drawsko. No zobaczę. Teraz coś mi się zaczęło kojarzyć o Kujawach, ale no, zobaczymy, może jakiś będzie znak naprowadzający. Chyba że poszedłem nie w tą stronę, co trzeba i wyląduję. Coś mi się zrobiło? Okej. No fajnie miasto, no. Ogółem fajnie się zwiedza miasto, ale... Znaczy nawet wiem jakie, ale... Okej. Jezioro, jezioro, jezioro. Lubię. Może jakieś większe jest, albo o...
Gardno. Łebsko. Chyba nie. Sarbzko. Sarbzko. Jakie? Żarnowieckie, okej. Dobra, whatever. O! Dobra, widzę znak. Jest DW. Nawet DK jest, 20, okej. 20 to jest... Wait, gdzie jest 20? Co? To są Kujawy. To jest tutaj. 20 jest 173. Tu się zaczyna... Nie. Co? Tu jeszcze jedzie 20. Jest Drawsko, okej. I teraz... Tu było przejście. Reklama. No ale myślę, że dość blisko. 5 metrów. Chło! Oho, a tutaj gdzie jest? Co to jest? Mińsk Mazowiecki, dobra. Tylko... A, wait, co to jest? To jest boisko. Okej. Boisko gdzieś w lesie. Dobra, jeszcze jakieś znaki charakterystyczne. O, przepraszam. Remont? Niedobrze. Wait, what? <laughs> Co? Transport w czasie widzę. Rondo ONZ. Rondo ONZ. Jak duży jest Mińsk Mazowiecki? Mińsk Mazowiecki. Ile macie rond, panowie? No, albo do kolei, albo do jakiejś drogi. Dobra. Przecież wait, bo tutaj jest znak. To jest znak. O właśnie, to jest 92. Dobra, czyli jestem przy tej głównej drodze, przez miasto. Okej. No i tak. To był jakiś park. Okej. To jest tu rondo jakieś? Ale to rondo musi być na 92.
Tu jest jakieś rondo, ale tu jest z jednym wyjazdem. Tu na pewno. O, ale ładnie zrobione. Ze estakadą. Dobra, tam na Warszawę, czyli na pewno to było na północ gdzieś. Może tu, nie, no tu musi być jeden wyjazd. A tu co to jest za znak? Objazd. O, ho, ho, ho. Warszawska i Ogrodowa. Okej, Ogrodowa. To jest Ogrodowa. Mhm. Okej, to jest Ogrodowa. No dobra, strzelę tu. Ja się pomylę. 380 metrów. Aha, bo to było na Budowlanej. Okej. A, bo to... Aha! No he, dobra, to ja się pomyliłem. Faktycznie jest takie... Dobra. 382 metry. I jeszcze ostatnia miejscowość. Mielno. To było szybkie. W Mielnie też nie za dużo jest. Tak, to jest wyjazdówka na Koszalin. Dobrze pamiętam? Tam jest droga, dobra. Ups. Halo? Gdzie tu jest znak? Okay. No, do przodu. Jeszcze. Koszalin 165, no właśnie. 165, czyli to... Co? Zabrali już tą rangę? No nie wiedziałem. Ale whatever. Wait, gdzie jest? Na Gąski. Na Gąski? Chyba tu. Tak, tutaj, dobra, czyli to jest... Byłem kiedyś w Mielnie, stąd akurat pamiętałem tam. 36, o, Lechitów. 36 metrów. Podsumowując, 24 971 punktów. Wynik bardzo fajny. I no, ja jestem zadowolony. No co, najwięcej to chyba tutaj miałem. Ups. Coś. A, Google Maps. Okej. Wracaj. A. E. Co? Nie no, tu miałem najdalej. 300 ileś metrów, a tak to parę metrów lub parę dziesiąt max. Więc no, jestem zadowolony z tego rezultatu. Dajcie znać, czy wam się podobało, czy chcecie może jeszcze więcej. No oczywiście łapka do góry, jeśli film ci się spodobał, no to też będzie pokazywało, że chcecie jeszcze kolejne odcinki z GeoGuessr'a.
Jeśli chcecie zostać na dłużej, pamiętajcie o subskrypcji, raptem tam 5% mnie ogląda aż dokładnie sprawdzę, tam było 4,8 wczoraj, dzisiaj nawet nie patrzyłem jeszcze. No, 4,3 dzisiaj już, dobra. No, czyli tam około 4-5% osób mnie raptem subskrybuje, więc jeśli chcesz, to zasubskrybuj, bo jedziemy po te 100 subskrypcji. Trochę przyhamowaliśmy ostatnio, aczkolwiek cel jest nadal aktualny, bo mamy ponad pół roku jeszcze przed sobą. Ja zamierzam nagrywać regularnie, o ile mi się uda, bo wracam teraz na stacjonarne już nauczanie, więc będę miał trochę mniej czasu oczywiście, ale zaraz wakacje, więc myślę, że w wakacje, jeśli coś tutaj mi już braknie czasu, to w wakacje się nadrobi, bo wakacje nie wiem, czy gdziekolwiek będę jechał. Pewnie będę, no, na jakiś tydzień pewnie, co nagram na zapas. Ale teraz tak naprawdę, no to jeszcze jest maj przecież, no to jeszcze dużo, kupa czasu tak naprawdę. Natomiast, no cóż, dajcie znać właśnie, czy chcecie więcej GeoGuessra, jeśli tak, to możecie w komentarzu, możecie łapką do góry, jakby zakomunikować mi to. Subskrypcję oczywiście, będę bardzo wdzięczny, bo mam już te 48, to prawie 50. Na 100 subskrypcji zamierzam zrobić Q&A, więc jak ktoś chce, to zapraszam do subskrypcji. Raczej znajdzie coś dla siebie, bo nie ma, bo musiałby naprawdę robić jakiś dziwny content, żeby nie znaleźć niczego u mnie, nawet chociaż jednego odcinka. Więc no cóż, ja już czuję, że mam jakiś problem z nosem i tak dziwnie gadam, więc no cóż, do następnego, trzymajcie się i cześć.